The church exists
Kościół istnieje,
to evangelize.
aby ewangelizować.
That's why there's a Rome.
To po to przecież istnieje Rzym.
That's why there are dioceses
To po to istnieją diecezje w naszych krajach, parafie.
and parishes. That's why Christ founded the church,
To dlatego właśnie Chrystus założył swój Kościół,
to leave us here with the job of carrying him to the hearts of others.
abyśmy żyli zgodnie z zadaniem, które otrzymaliśmy, by nieść go do serc innych.
So if the church that we are is not evangelizing,
A więc jeżeli Kościół, który stanowimy, nie ewangelizuje,
how important is it that it exists?
to w takim razie po co w ogóle istnieje?
No believer in Christ,
Żaden wierzący w Chrystusa,
no institution of the church
żadna instytucja Kościoła
is able to avoid its supreme duty
nie może uchylić się od tego najważniejszego obowiązku
of proclaiming Christ to all the people.
głoszenia Chrystusa wszystkim ludziom i narodom.
Number one job.
Zadanie numer 1.
So how good are we at doing our most basic job?
A więc co my mamy robić z tym podstawowym zadaniem?
To evangelize.
Co mamy robić, aby ewangelizować?
The church needs to be renewed.
Kościół musi być odnawiany.
It means that there's something that we should be doing and aren't doing.
To znaczy, że jest coś, co powinniśmy robić, ale nie robimy.
Or we aren't doing it well enough.
Albo nie robimy tego dostatecznie dobrze.
And we must learn to do it better.
Więc musimy się nauczyć robić to o wiele, wiele lepiej.
What's wrong with the church is this.
Słuchajcie, to, co jest nie tak z naszym Kościołem,
The people of God who are the church
to to, że lud Boży, który jest Kościołem,
have over the decades and the centuries
w ciągu dziesięcioleci, w ciągu kolejnych wieków,
grown passive.
stał się coraz bardziej bierny.
Passivity has nothing to do with being a Christian.
A przecież bierność nie ma nic wspólnego z byciem chrześcijaninem.
Christianity is an activity.
Chrześcijaństwo to działanie.
It's something to do with your whole life.
To jest coś, co mamy robić przez całe nasze życie.
It's something that you must be doing for the good of the whole world.
I to coś, co musimy robić dla dobra całego świata.
Jesus put it this way.
Jezus to powiedział w ten sposób.
If you're not producing fruit,
Jeśli nie będziecie przynosić owoców,
if you are not producing fruit in abundance,
jeżeli nie będziecie przynosić owoców w obfitości,
you are a barren branch,
będziecie uschłą gałęzią.
and you should be cut off and thrown in the fire, thrown away. You're useless.
A wtedy jako bezużyteczni zostaniecie odcięci i wrzuceni do ognia.
Let's go.
No to bierzmy się do roboty.
How wonderful it is
O, jak pełne wdzięku są stopy
to see a messenger coming
na górach zwiastuna dobrej nowiny,
across the mountains,
przychodzącego, biegnącego przez góry, przynoszącego dobrą wiadomość, wiadomość o pokoju,
bringing good news, news of peace. He announces victory
który ogłasza zwycięstwo
and says to Zion,
i który mówi Syjonowi:
your God reigns.
Twój Bóg zaczął królować.
Our message, Jesus Christ reigns.
To jest właśnie nasze przesłanie. Jezus Chrystus króluje.
He has saved us.
On jest Zbawicielem naszym.
He has won the battle for us.
On zwyciężył bitwę dla nas, wygrał tę wojnę.
We don't have that much time.
Ale czasu nam wcale nie zostało tak wiele.
The house of God is on fire.
Dom Boży płonie w ogniu.
And in that house are the beloved children of God.
A w tym domu są umiłowane dzieci Boga.
How many will die today
Ile z nich przecież zakończy swoje życie dzisiejszego dnia w płomieniach grzechu, nienawiści, złości,
in the flames of sin and hatred and anger because the good news never reached them?
ponieważ dobra nowina nigdy nie dotarła do ich uszu.
So once more now,
A teraz jeszcze coś.
let's get going.
A więc ruszmy się do działania.
From this conference, you are being sent.
Od tego momentu, z tej konferencji wyjeżdżacie rozesłani przez Boga.
Not by the good bishop,
Nie przez biskupa, nie przeze mnie,
not by me, but sent by God
ale wysłani przez samego Boga,
to do something vitally important.
aby zrobić coś niezwykle ważnego dla świata.
Go, chosen heralds of Jesus Christ.
Idźcie, moi wybrani, wybrani heroldowie Jezusa Chrystusa,
The whole world is waiting.
ponieważ cały świat czeka.
Run to win.
Więc biegnijcie, aby ukończyć zwycięsko bieg.
No one ever Carried better news.
Przecież nikt nigdy na świecie nie poniósł ludziom lepszej wiadomości.
The news that Jesus Christ is with us, saving us,
To jest ta wiadomość, że Jezus Chrystus jest z nami. On nas zbawia, On nas uświęca, On nas naucza
sanctifying us, teaching us, and leading us.
i prowadzi nas.
And he will be with us always and even to the end of time.
I będzie z nami zawsze, aż do końca czasu naszego na ziemi.
Don't do little things.
Nie zajmujcie się rzeczami nieważnymi.
Little things are not enough.
Rzeczy nieważne nie są tego godne.
Do great things
Róbcie wielkie rzeczy.
and do them at whatever cost.
I róbcie je za wszelką cenę, ilekolwiek by was miało to kosztować.
Get the news of salvation to the ends of the earth.
Przekazujcie wiadomość o zbawieniu, aż po krańce ziemi.
Well, that's 2004 words.
<laughs> To 2004 słowa.
I'll make it 2005 and say it once more.
Ale dodam jeszcze jedno i powtórzę je raz jeszcze.
Brothers, sisters,
Bracia, siostry,
go!
idźcie!
Amen, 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 amen.
Amen.